Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj spędzamy ostatni dzień u mojej mamy i wieczorem będziemy wracać do Warszawy, ale jeszcze wykorzystamy ten dzień w pełni, więc dzisiaj przyjeżdża do nas Żaneta z dziewczynkami. Ja też mam dla nich przygotowane prezenty. No i jedynie Damian nas opuści wcześniej, bo musi po prostu wcześniej wrócić do Warszawy.
To takie dwa piwoszki kupiłam z kurczaka.
Pierdzioszki?
Pierdzioszki, piwoszki.
Damian też ma pierdzioszki z, od mamy.
No i to
A tutaj tą polędwicę, o tu jest. Nie, to jest ta twoja szynka, zobaczcie, ile tu jest polędwicy.
O, to ja nie wiedziałam, że jest w ogóle polędwica.
O, no, no to bo nie zaglądasz.
Z ilu jajek, Damian?
No, cztery to musicie.
No zrobimy chyba dwa, nie? W sensie, ej, dwa, dwie porcje zrobimy.
Nie, z dwóch to jest mało. Z czterech zróbcie, bo więcej to będzie za mało papierku.
Oddzielnie, bo ty chcesz inne pewnie te.
Na, na dwa razy zrobimy chyba.
A, aha.
Czemu?
No to powiem ci, że dwa, ale dwa jajka
No bo mało dla nas.
Na taki pojemnik, Damian.
na tym.
Co?
Jak tutaj?
Jak? No ja zjem ze trzy na pewno, jak nie więcej.
No ale zobacz, no tutaj to na pewno będzie dla nas.
No ale to taki omlecik to co?
Dwa jajka to y, będzie cienko na tym tym, wiesz, na papierze.
No mało. No ja to...
Bardzo.
A ile wy wydawaliście?
My cztery.
No to my też damy cztery, tylko nie na głowę.
Tylko myśmy, no,
No ja tyle nie zjem.
Nie?
Nie.
myśmy, no to se dorobisz drugiego. Y, bo będzie
No to dobra, to ja zjem tego... To,
Paprykę bierzemy?
za mało.
tak.
Oj.
Faktycznie.
Ja sobie dorzucę coś, no.
Y, myśmy trochę za mało produktów wrzucili sobie.
Okej.
Y, za mało, bo pierwszy raz robiliśmy, no to tak
Okej.
Cztery tu zmieszczę?
nie.
To o której my w końcu w sobotę?
Indyka albo z piersi kurczaka. Mieszu, mieszu, mieszu.
Prezenty. A czekaj, najpierw się może przywitam tam.
A ja to Juśka?
Cześć.
Hej.
Cześć.
A ja to Juśka?
I tu?
No ja to Juśka.
Nie?
No.
Proszę.
No wiesz, nie, nie robiliśmy żadnego afteru, wróciliśmy wcześniej po, po samym zakończeniu.
I to jest też mgiełka kokosowa.
Trochę jeszcze przy
Strzelaki do kąpieli, kuleczka do kąpieli.
Tak, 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 tak.
Fajne?
Ostatnio sobie taki kupiłam.
Pomarańczowy, wiesz?
Adresu nie mógł
Tak?
Bo my
znaleźć.
To możecie się podzielić.
patrzyliśmy potem jeszcze po zakończeniu pod, pod tej after właśnie.
Nie wiem, czy Alusia może takie rzeczy, czy nie za bardzo.
Myśleliśmy, że będzie
Ja jej trochę dałam i powiedziała, ble,
No.
uciekał, ale jeszcze
bo zielone
Tak? Nie za
się tam został, więc nie
się zrobiło.
bardzo? O. I do koloru.
znaleźliśmy dlaczego odlatuje. Dla mnie to większa atrakcja ten helikopter.
Kupiłam Lili właśnie takiego wielkiego żółwia, bo Lila mi wysłała zdjęcie, gdzie wisiały na ścianie, na szafie
Ale, ale no nie doczekaliśmy się tej dwójki, że...
Słuchaj, no może on się pogorszył trochę.
jakieś plakaty i tam była wishlista. Nie wiem, czy to było zamierzone, czy nie, ale był tam właśnie żółw, maskotka żółwia, więc wyczytałam i kupiłam.
Ty na to zwróciłaś uwagę?
Zwróciłam na to uwagę, no. Cieszysz się? Super. Hi, hi, hi. Cieszę się, że Ci się podoba. <laughs> Teraz Alusi idziemy dać. No to dla Alusi też mamy. Muszę ten.
Specjalnie się spsikałam perfumami malinkowymi, możesz powąchać tylko.
O, to pokaż. No. O, ładnie. Czuć nawet, no. Fajnie. To musisz sprawdzić, przetestować, bo mówiłaś, że lubisz wanilię i kokos, ale była właśnie wanilia kokos, ale brzydka była moim zdaniem i ta jest lepsza. Tak na mój, mój węch, nie?
Tutaj się...
Może psiuknij tam gdzieś indziej niż na perfumy co wcześniej. O. <laughs>
No, spoko.
Pokaż.
Trochę jak moja mama.
No, jest ładnie chyba w miarę, co?
No.
Kokoskowo, no. To też jest chyba, ale tak właśnie nie czułam aż tak, ale też fajnie chyba, nie?
No.
Ale to jest super, bo będziesz mogła na tym spać, nie?
No.
Zobacz, jakie to jest miękkie. Fajne. Co ja tyle...
Odzwyczaiłam się wreszcie od spania na kocie.
No, tak? Od bez miśka teraz śpisz?
No, nadal, ale tutaj.
<laughs> A, tak między nogami. To Damian tak kołdrę trzyma, wiesz?
No ja też.
No. <laughs> Dobra. Idę pomóc Damianowi robić śniadanie. Dzisiaj eksperymentujemy z omletem w airfryerze.
Więc to
Wujek nam polecał, więc testujemy przepisik.
Ja ją mam w gazecie. Z Sokula wzięłam.
Janicki recipe.
Wow!
<laughs> Dariusz recipe, tak? Dodaliśmy szynkę, cebulkę, paprykę i tyle, nie? Czy coś jeszcze? Tyle.
Sól, sól, pieprz.
Sól, pieprz, no i jajka.
Dobra, wrzuć.
Chwila prawdy, czy się zrobił?
Ładnie wyszło.
Wygląda na zrobionego.
Ale pokaż środek, czy jest git.
No już.
Tak. To się nie Ładnie ten
Ładnie pachnie.
No pachnie ładnie.
warkoczyk wyszedł jakby.
Ładne. Mhm.
Zrobione.
Jej! Jak paruje. Wygląda ogólnie bardzo ładnie, szczerze mówiąc.
No ale pół godziny robienia.
Tak.
Trochę przesada.
No jednak zrobilibyśmy to szybciej na patelni.
Bez kitu. Ja jestem team patelnia, jestem O G.
Team patelnia.
No. Ona mi dała, dała całe serce, a chcę jeszcze więcej.
Mm. Nie no, spoko jest ogólnie. Ocena smaku siedem na dziesięć. A twoim zdaniem?
Eee, mniej, bo jakby jak smażysz na patelni, to masz ten efekt taki, nie? Przy smażeniu, wiesz o co chodzi? Że to smażenie samo w sobie nadaje jeszcze smak, jak smażysz.
Mhm.
A tu masz po prostu ścięte jajko. Trochę tak jak gotowanie na parze mięsa, a smażenie mięsa. No, że to smażenie jak ma kontakt z patelnią, to daje smak.
No może tak, ale moim zdaniem przy omlecie akurat nie, nie aż tak bardzo jest wyczuwalna różnica.
No dobra, ale pół godziny robienia.
No tak, to prawda. Dobry, ale pół godziny robienia to przesada zdecydowanie.
Znaczy, no ja nie jestem fanem po prostu tego, więc ja wszystko będę hejtował z, z airfryera.
Aha.
Ale z tego zrobiliśmy trzy rzeczy, z czego jedna była taka sama jak w piekarniku, a dwie były gorsze niż te, które robimy w innych rzeczach.
Jesteś po prostu hejterem.
Że omlet jest lepszy z, z patelni, frytki to już w ogóle, zapiekanki były ok.
Hmm. Dla mnie jest spoko akurat ten omlet. Tylko faktycznie, no tutaj pół godziny jakoś właśnie wyszło. No nie, no nie pół godziny, dwadzieścia minut robienia. Ale no faktycznie na patelni wyszłoby to szybciej.
Ale jest zdrowiej.
Najpierw możesz sobie, możesz sobie przesmażyć szynę.
Ale jest zdrowiej. Żaneta nam przywiozła ciasto lodowca. No pysznie, pysznie to wygląda, słuchajcie.
Lodowiec. Polecam.
<laughs> Polecam. No.
Git, git.
Jeszcze mamy tutaj drugie jakieś ciacho, ale nie mam pojęcia, co to jest. Jakieś z kruszonką. Co to jest, mamo?
Z brzoskwiniami.
Z brzoskwiniami jakieś ciacho.
A jak się nazywa, to nie wiem.
No, akurat Żaneta ma mega talent do robienia takich rzeczy, więc na pewno jest pyszne. Tak.
O, bo mogą być jeszcze lody.
Sama słodkości.
Myślę, to Lila
A ile jest
No bo ja mówi, że
tylko.
serii?
no to jak nie, to w niedzielę, bo to krócej, no ale mówię, no szkoła.
Trzy. Jeszcze jest kolowa.
No.
Nie no wiem, jak to będzie w ogóle.
Gadacie cały czas o labubu?
Na fufu.
Lafufu? <laughs>
Czy wiesz, po dobrej zgodzie ja mam sąsiadkę tutaj na górze, Ania
Biedny żółw.
Trzeba go
Waleska, to
On nie
ułożyć.
yy, ona mieszkała piętnaście
wiedział, na co się pisał, jakiego zamawiałam.
Trzeba, trzeba go ułożyć, żeby był...
Lila. Bardzo. A zobacz, jakie ma oczy.
A Lusia dostała właśnie jednorożca, już sobie go czesała, trochę jest rozczochrany, ale chyba jest zadowolona, co?
Alunia, podoba się ten konik, prawda?
<laughs> Spieszyła się. <laughs>
Nie, ona fajna dziewczynka. Tylko ma podkolor różowy konik, różowa bluzeczka.
I różową kulę do kąpieli też dostała.
O, i różową kulkę dostała
Jednorożca.
No.
do...
Włosy robić nawet.
Vintage frotki do włosów, które kiedyś nosiłam.
Zobacz, pamiętasz te spineczki,
Wow.
No.
Sylwia? Zdjęcie masz z nimi?
W szóstej, o Jezu, w wzorówce, jak miałam sześć lat, nie?
No.
Chyba, coś takiego.
A tu są ko- a to?
Że nieźle.
Co tu jest?
A to jest do koczka, to jest w ogóle...
O, ale vintage.
No, a to akurat z gazety, to średnie.
Zobacz, zobacz.
A to jest właśnie taki, takie coś na ten, na koczka właśnie taka osłonka.
Zobacz, co tu jest. Bransoletki. Zobacz, zobacz, pierścionek.
Ozdoba. Ech.
Uuu,
Zobacz.
jakie ładne. To jest spoko.
No i tutaj tę bransoletkę pokaż.
O, to kojarzę tę bransoletkę.
To jest ładna.
Tą?
No. Z Chińczyka z Mińska.
Ona jest zapi- zapinana. Pokaż, ale tu są cuda.
Ta jest ładna.
Zobacz. Pierścioneczek jeden, pierścioneczek drugi. I tu jakie ładne. O Jezu, jak to wlazło jedno w drugie.
Wow.
Pamiętasz?
No.
Kolejna.
Jaki?
I taki pingwinek.
Zobacz, jaki piękny.
Jak teraz są właśnie takie...
Co to jest?
Zobacz.
O, no! Jakiś ludek. Jak właśnie są teraz słoiki z takimi vintage rzeczami, to ja bym mogła nieźle go wypełnić z tymi pierdółkami.
Zobacz. Ale dobrze, ja nie
I to
No.
wyrzuciłam.
prawdziwy vintage, nie? Które kiedyś nosiłam, a nie tak jak teraz z AliExpress albo z Temu zamawiają.
To jest spoko. To jest ładne.
No, to jest fajne.
Pokaż.
To jest mega ładne.
No. No.
Zobacz, co my tu mamy.
I takiego kryształu trochę.
Zobacz.
O. To to brzęcz tak.
Tu? A no, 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 no.
Jak się chodzi.
Delfin.
No.
O, tu Sylwia ma w tych zdjęcie, przecież spineczki tu miała wpięte obie.
No.
I rzeczami dostałaś.
Czyli ta opaska ma trzydzieści osiem lat?
Yy, nie no, Kasia musiała być pewnie gdzieś też w zerówce
<laughs> Nie no, ale...
No to
już, czy tam potem.
Czyli
trzydzieści dwa albo
Ale
trzydzieści,
trzydzieści.
trzydzieści dwa lata.
trzydzieści parę lat ma ta opaska.
Oj.
A to to jest twoja. To była pięknie, jak w niej chodziłaś, to ładna była.
No. No.
Się zaraz zmemłało, bo to...
I taki pierścień. Oj, odwrotnie, bo to motylki.
No, wyobrażasz sobie, ile tego było?
Wow. Blink, blink.
To jest połowa to, co miałaś, bo ile się powywalało.
Sylwia, dobrze trafiłaś z tym konikiem, bo tam z tyłu jeszcze jest taki fioletowy był i
Takie wiesz.
Tak.
powiedziała, że jej się tamten nie podoba.
O, no to super.
Ale jakby dostała fioletowy, to i by się fioletowym bawiła.
<laughs>
To prawda.
Pokazała, że taki jej się podoba.
No bo dla przeważnie dziewczynki lubią różowe.
A ja się zastanawiałam z niebieską, z niebieską grzywą, nie? A ja się zastanawiałam właśnie, bo mówię, byłby taki nieoczywisty, ale Damian mówi, bierz białego, tamten wygląda, jakby był jakiś... No. <laughs>
Troszkę tak.
To prawda. Jakby zjadły przeterminowane jagódki.
O.
Z pleśnią.
No. No.
No, możliwe.
Damiana.
No nie no, o tej porze to ten.
Ale musisz wynieść konika i tak dalej. Ale jeszcze nie, muszę tu pilnować zrobić.
Wy, wyściełane.
No.
Jednorożca.
To nie powiem.
A i pudełko też bierze.
No bo to jest jej stajnia na razie, potem zrobimy.
A, okej.
Slay!
Okay.
Slay!
Super.
A tamta poduszka to jest za duża, Lilusiu, weźcie te od Sylwii. O, pa idą dziewczynki, pa.
Dać Lunę? Ona nie może, bo potem do dwudziestej drugiej.
A kucyka jakoś nazwałyście? W sensie tego jednorożca?
No, jest to chrzczony jednorożec po prostu.
Jednorożec, tak.
A to jest Luna.
<laughs> Oryginalnie. A to jest Luna, tak?
Tak.
A to skąd wiesz, że samiczka?
Sprawdzałaś? Czy tak jak wujek Waldek?
U nas kotek też był kotek i wyszedł.
<laughs> Miał być Wojtek, jest Wojtusia, tutaj jest Luna, może też będzie jakiś Lunek.
Dziewczynka. Miał być chłopak, jest dziewczynka.
<laughs> Sprawdzasz bebechy?
Dziewczyna.
<laughs> Jesteś K-popiarą?
Nie.
To dlaczego każesz mi szukać K-popowe rzeczy?
Troszeczkę. K-pop Demon Hunters.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
To nadaje łapkę w górę i subskrybuje.
Ja znam jedynie... <laughs> znam jedynie Blackpink, tak?
No.
Tak, ale reszty nie znam.
No jestem K-popiarą.
Czyli nie jesteś?
Nie nadaje się na K-popiarę.
Dlaczego?
No bo nie lubię prawie... No bo K-popiary lubią tak z połowy piosenek, a ja tylko jakieś trzy.
Czyli jak się nauczysz więcej, to będziesz K-popiarą.
Nie.
<laughs> Ogólnie do prezentów dla Lili jeszcze kupiłam właśnie taką mgiełkę kokosową, strzelaki do e, kąpieli i kulkę właśnie taką dla Lilki, kaczkę dziwaczkę.
Takie coś. Ja już takie miałam. Kaczka dziwaczka.
I dla Ali jeszcze kupiłam taką różową, jednorożcową, ale nie wiem, gdzie ona teraz jest. Czyli co, jesteś zadowolona z prezentów?
Tak.
Jak bardzo?
Od jednego do dziesięciu.
Milion.
Uuu, to dosyć gruba ocena. Cieszę się bardzo. <laughs> Dziewczyny właśnie pojechały do domu.
Oh yeah.
Damian nas opuścił już wcześniej, około godziny trzynastej, więc później byłyśmy tylko my, same babeczki. No i generalnie zebraliśmy teraz wszystkie manatki i ja też wracam do Warszawy. Najwyższy czas i pora, bo stęskniłam się za Lolusią i porankami, gdzie nikt nie gada mi za ścianą.
Nic nie jadłem, pomogłem, ale pomyślałem, że może włożysz akurat.
Tak? Że? A,
No ja wejdę i ten, się przytrzymam.
A dobra. Dobra, pomocnik przyszedł, idziemy z wszystkimi tabułami. O, już jest przy drzwiach. Dzień dobry. Cześć.
Dobra, to oliwę chowam, jak mama nie chciała brać.
Dzień dobry.
I wiaderko też schowam.
No co się nie witasz? Tyle jedzenia dostaliśmy, dosłownie całą torbę wszystkiego.
Pół
Najlepsze jest to, że właśnie przecież my możemy kupić tego typu rzeczy po prostu w sklepie, ale moja mama i, i tak po prostu nam to daje. <laughs>
Jeszcze twoja mama mówi, że ona tego nie je, więc mówię...
Tak, prawda. Pyszne pyzunie. No, ty to porcję tych skwareczek i wiesz, tłuszczyku masz dobrą.
Lubię.
Lubisz?
Mi nie szkodzi.
No, <laughs> mi też nie szkodzi. Mama z wujkiem już nie wchodzili do nas na górę, bo mama była zbyt zmęczona, bo wczoraj opiekowała się moimi dziadkami. W sensie po prostu była na noc u nich, bo, bo moi dziadkowie wymagają już e, opieki ciągłej, więc wymieniają się z rodzeństwem. Każdej nocy ktoś z nimi siedzi. No i teraz była właśnie kolej mojej mamy. No i ta noc troszeczkę nie była zbyt spokojna, więc moja mama jej nie za bardzo przespała, więc od razu pojechali sobie po prostu odpoczywać. Ale i tak fajnie, że dzisiaj spożytkowaliśmy w taki sposób dzień, że spotkaliśmy się właśnie z dziewczynami. Ciocia Ela ogólnie też u nas była, wpadła na kawę. Akurat jak dziewczyny do nas przyjechały, to chwilę później przyszła ciocia, zjedliśmy sobie właśnie ciasto, które przywiozła Żaneta, wypiliśmy kawkę, posiedzieliśmy, no i w sumie dziewczyny pojechały właśnie tuż, tuż przed tym, jak wracaliśmy do Warszawy, więc naprawdę fajnie spędziliśmy czas. Jedyny minus właśnie, że Damian nas opuścił wcześniej, no ale wiadomo, siła wyższa. Ale mimo wszystko ja też już potrzebuję odpocząć. Widzę, że mam tutaj towarzyszkę do kąpieli, tak? Już jestem po prysznicu, ale daję lekcję Damianowi, jak dokładnie myć twarz, bo porobiły mu się syfy na czole, więc daję mu swój żel. To już jest w sumie resztka, więc możesz sobie nawet cały zużywać, ja mam drugi. E, jak właśnie myć twarz, żeby tych syfów nie było.
No tak.
Tak, będziesz miał teraz skincare routine.
Tak.
<laughs> A zęby przed myciem twarzy. A, co to za atak? Proszę. Kto tu mi z kuleczką przyszedł? Puh. Jeszcze trochę zabawy przed snem. Tak, Niunia?
No, ale to ja mam biegać za piłką, czy ty? Pokażesz, jak ładnie biegasz? <laughs> O, super! Jeszcze nasz typowy rytuał, jak zawsze właśnie kwiatki podlewam, to Lola musi się napić później wody z konewki. <laughs> Słychać, jak to żłopie? Ojej, przestraszyłeś ją.
Muszę sobie pomóc.
No nie strasz jej. Pijesz, Niunia? No nie bój się. Teraz przyszłyśmy do salonu, bo tak to Damian ją straszył tam. Ale smakuje ci ta woda, co?
Nie widać, że mam pryszcze już, nie śmiej się ze mnie.
Po jednym razie ci przeszła?
No, nie wygląda?
Nie. Nie no, na kamerze tego nie widać, na żywo widać.
No, czyli gdzie?
<laughs> O, z The Ordinary z kwasem.
O, powiedz mi, jak to się skończy, jak to się skończy w tubce, to skąd ja wezmę więcej?
<laughs> Z mojej szafy z zapasami.
Okej. Czyli mogę myć trzy razy dziennie, nic się nie stanie.
No chyba nie, no.
Okej. A czemu tak śmierdzi?
No tak mi się nie wydaje. Bo tam jest, um, o Jezu, to drzewo, jak to się nazywa? Ten, nie, nie laurowe, jakieś z tego drzewa jakiegoś.
Laurowe. Niedobre to jest.
No śmierdzące jest, to jest drzewo herbaciane, o! Ale u mnie też właśnie jak miałam syfy, teraz biorę dalej leki na trądzik, to nie widać tego było w kamerze, bo po prostu były takie podskórne, wodniste krostki. A u Damiana nie są wodniste, ale są też takie właśnie podskórne, nie? Po prostu no nie widać tego w kamerze, nie widać tego tak też jak z daleka się na niego patrzy. Dopiero trzeba się przyjrzeć, że są właśnie takie lekkie górki. No pokaż, jak myłeś tę twarz.
No tak.
<laughs> Delikatnie.
Ale całymi dłońmi położyłem całe łapy na twarz i tak.
No. Tak, delikatnie.
A potem trochę tak robiłem i trochę tak, partiami.
No ja też tak robię.
No, dobrze.
No. sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt sekund, tak?
No, ciężko liczyć, jak się dusisz, dusisz smrodem tego mydła.
<laughs> Przyzwyczaisz się, ale to jest dobre. Nie no, dla mnie to aż tak nie śmierdzi.
No to rano spróbuję też umyć jutro.
Tak. Tak.
Ale jak wrócę, też na pewno myję.
Dobra. Mamy taki duży krem z Miksy, słuchajcie, i przełożyłam go <laughs> właśnie w mały pojemniczek, żebym mogła go zabrać po prostu wygodnie do mojej mamy.
No, zaczyna się, zaczyna się, kurwa. Kłamanie. Kłamanie.
I Damian teraz smaruje się właśnie tym przełożonym kremem i mówi właśnie, że on jest lepszy, że on <laughs> będzie używał mojego kremu.
Bo ten jest inny, przeczytaj sobie etykietę, co jest napisane na opakowaniu.
Ale ja go przełożyłam z tego dużego. Tak, i tak to narzekał właśnie na ten wielki, no nie? A normalnie jak u mamy użył tego, to mówi, że od razu czuć, że to jest inne, że lepiej się wchłania.
Przeczytaj, zobacz.
Tak wychwalał i mówi, że to jest, och, że to jest inny, że ja go oszukuję. Dosłownie przed wyjazdem łyżką przekładałam z tego kremu do mniejszego, żeby mieć, mieć na wyjazd, nie?
Hialurożel, A tu jest Ceramid Perfect.
Damian, opis.
Ten jest niedobry.
Opis to jedno.
Dotknij sobie, jak on, jak on jest, jak on się wchłania.
<laughs> To jest ta sama konsystencja.
Tu, jak Nivea dla dzieci. I'm Kevin, not James.
Damian, zagłuszasz mi tu mruczki i ugniatanie. Cześć, Niunia.
Okay.
Czas mruczków. O. Pogłaszcz, pogłaszcz, stary. O Jezu.
Nigdy nie nazwę syna Robert już.
Super dziewczynka. Cześć. Ojej, już się zmęczyłaś tą robotą. Tak, buzie. To jest też nasz rytuał właśnie przed spaniem. Jak już jesteśmy umyci, jest czas na mruczenie i długie głaskanie. To jest jedyny moment w sumie poza porankiem. Tylko rano i wieczorem, kiedy Lola jest dla nas taka uprzejma i daje się tak dużo głaskać. Tak, dziewczynko? Tak. Wąsiku. Ona się patrzy na to w ekraniku, jak nagrywam. Także to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Pa!